Bieg przełajowy przez leśne dukta, błota i wodne przeszkody. Tak wyglądał siódmy Cross Leśnych Diabłów w Brzedni. Trasa nie była lekka, łatwa i przyjemna, zresztą nie o to chodziło. Za to satysfakcja po przekroczeniu linii mety nie do opisania.
Super, po, gorąco polecam. Spa się chowa, każde jedne. Jest super.
Pójdę jeszcze raz. <laughs> Zaraz.
Bardzo ciężko. Bagno bardzo męczy, skurcze, zmęczenie, pogoda też nie jest za dobra. Ale mega, polecam wszystkim.
Jak trasa?
Mogła być trudniejsza.
Super. Naprawdę polecam każdemu, kto ma ochotę się wyżyć. Ekstra. Ciężko, ale warto.
Zgubiła dwa razy buty, to byłabym szybciej, ale i tak jest super. Bardzo fajnie, polecam.
Jesteśmy tutaj pierwszy raz niektórzy, część z nas po raz drugi, było fantastycznie, mokro, błotno. Wysiłek niesamowity, ale w teamie zawsze zajebiście.
Która przeszkoda była najtrudniejsza?
Błoto, błoto, dużo błota, dużo biegania, ale błoto przeważało.
Zdecydowanie. Było dużo błota, dużo podbiegów, także moim zdaniem to było dużo lepsze niż zwykły bieg po trasie.
Zosia, jesteś najmłodszą uczestniczką crossu w Brzedni. Skąd ty wzięłaś sobie tyle odwagi, żeby biec tutaj z takimi osobami zaprawionymi już w bojach, wejść na trasę?
Tak sama się przekonałam i chciałam to spróbować, to zrobić i no i się udało.
Ale nie pierwszy raz, już biegałaś wcześniej.
No takie, takie, taki długi nie, ale na dwa kilometry to tak.
Staramy się, żeby było zawsze ekstremalnie, żeby było gorzej niż na innych tego typu imprezach. No, u nas przede wszystkim dziewięćdziesiąt procent przeszkód to są naturalne przeszkody. Tylko te dziesięć procent, a wszędzie indziej to jest troszeczkę odwrotnie. Nikt nie jest w stanie przywieźć tyle błota, ile my mamy tutaj na miejscu. Wzniesienia są, górki, rozbiegi, potem błota. Trasa ma około dziesięć kilometrów, nigdy tak dokładnie nie mierzyliśmy, bo zawsze albo w jedną, albo w drugą stronę. Uczestników zarejestrowaliśmy i biegu na trasie było osiemdziesięciu dwóch, najstarszy miał lat pięćdziesiąt dziewięć, najmłodsza uczestniczka trzynaście. Limit czasowy jest trzy godziny, z czego pierwsza osoba przybiega z reguły około półtorej godziny od momentu startu.